Witam wszystkich ponownie w Dolinie Lodowego Wichru. Eee, ta jaskinia wygląda podejrzanie. Wow! Umbrowy kolos! Brońcie się!
Czego? Gotów.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk.
Dobra.
No, nie będzie z tym problemu.
Standardowa taktyka. Wszyscy... Wszyscy napieprzają. Wow! czterdzieści sześć punktów obrażeń z krytyka.
Jestem załatwiony.
To nie był najlepszy dzień dla tego kolosa. O nie. Będzie ich jeszcze tutaj parę. Jak powiedziałem, tak jest.
Jakieś rozkazy? W porządku.
Podejdź tu. My chyba.
Wiecie co?
Słucham, zrozumiałem.
Cofnijcie się trochę.
Czekam, oczywiście. Zamieniam się w... Załatwię to.
Dajcie miejsce
Może
Nie będzie z tym problemu.
łotrzykowi, żeby on mógł zejść. Wow, drugi!
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Co mam zrobię, to co? Myślisz, że mnie pobijesz?
Tyle chyba.
Dobra, łotrzyk teraz może uciekać. Ta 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 ta.
Tak, zgoda.
Dobra, wszystko co macie? Chcę więcej umbrowych kolosów. Aha! Jeżeli ktoś pamię pamięta... Dobra, powiem to potem. Gdyż ponieważ ktoś chce z nami porozmawiać. Harszum, pan bestii! W końcu przybywasz, Mario Van Cool. Pozwól, że się przedstawię. Jestem Harszum. By was zabić, przybyłem drugą, długą drogę z Luskan. Powinniście czuć się zaszczyceni. Niewielu przykuwa uwagę tajemnego bractwa, a jeszcze mniej może się za... może być zgładzonych przez maga mojego kalibru. Ech, skąd wiesz, jak się nazywam? Cóż, gdy wysłano mnie, by cię zabić, przekazano mi twoje imię oraz rysopis. Biedny mały Faen powinien był skończyć z tobą już w Targos, gdzie był, gdzie też ścip, gdzie też ścibialiście nosy w nie swoje sprawy. Ale niestety tak to już jest, gdy bractwo zleca robotę mężczyzny chłopcu. Faen? Właśnie też musiałem sobie przypomnieć. Faen to był ten zdrajca, ten, który wprowadził do Targos gobliny przy pomocy swojej teleportacji. Znałeś Faena? Tak, naturalnie. To śmieszny obdartus, który był lepszym sługą niż uczniem. Zdaje się, że od ostatniego raportu Faena z Targos urośliście w siłę, ale to bez znaczenia. Oczywiście nie stanowicie dla mnie zagrożenia.
Ehm, jak mnie znalazłeś? O, to było zbyt proste. Moim tropicielem... Moim tropicielom znalezienie was w tej żałosnej górskiej głuszy zwykle zajęłoby całe tygodnie, ale mieliśmy szczęście spotkać kilku waszych wrogów. Zdaje się, zdajecie się mieć ich bez liku. E, mów dalej. Tak czy inaczej to była parka. Lewi, czy chyba tak nazywał się mężczyzna, i Karitia, kobieta. No dobra, woli przypomnienia, to ci dwaj, którzy ubili tego łowcę w wędrującej wiosce i potem uciekli. Biedaki! Nakarmiłem nimi moje niedźwiedzie bojowe. <laughs> Niedźwiedzie bojowe? <laughs> Owszem, nie nazywają mnie Horszomem władcą bestii wyłącznie za moje podejście do kobiet. <laughs> Moje maleństwa z łatwością rozprawią się z rycerzami opancerzonymi poluszy. Ich obroże czynią je posłusznymi wyłącznie mnie. Oszczędźcie im swoich pospolitych uroków. Nie macie choć... Nie, jeśli znacie choć tak drobne zaklęcia. No tak, tak, ale... Niedźwiedzie bojowe. Tak, cóż, mogłem jeszcze wybrać koty bojowe. Uznałem jednak, że niedźwiedzie są nieco bardziej groźne. Ale wystarczy tych żałosnych kpin, wy nieokrzesani plebejusze. Tak, tak, i na kota urok. Z czego, zapewniam cię, nie ma w tym nic zabawnego. Zważcie moje słowa, wyśmiecie. Moje bestie to żaden powód do śmiechu. Hmm. Czym jest tajemne bractwo? Cóż, przed chwilą sądziłem, że pochodzisz z Luskan. Z pewnością, chłopcze, znane ci jest tajemne bractwo. Ta grupa magów i kupców, do której należy miasto Luskan. Cóż jest... Cóż, jest to już bez znaczenia. Wystarczy tych przechwałek, Horszomie. Pora walczyć. Mm-hmm.
Gotów.
Tak?
Dobra.
Twe życzenia?
Przyda się nam trochę obrażeń.
W porządku.
Czego?
To wszystko?
Czar rzucony, świetnie.
W czym mogę pomóc?
To teraz burza ognia.
Hmm? Teraz
Dobra.
Nie mam sobie równych.
Bard też już zaczął śpiewać, więc może trochę
To dla mnie pestka.
Co trzeba zrobić? Pójdę cię na pół.
postrzelać teraz.
Oto cały ja.
Dobra, co by tu jeszcze im puścić? Dobra. Puszczę jeszcze nawałnicę. Standardowy zestaw.
To wszystko, na co cię stać?
I...
Gotowy.
Gotów.
I chyba Paladonowi nie udał się czar.
Najlepszy?
Czym mogę służyć?
Dobra, rzuć jakąś modlitwę czy coś.
Gotów.
A Łotrzyk chyba został nadal niewykryty.
Zobaczę, co da się zrobić.
Harszą pada.
W sumie łotrzyk nie chce chyba za bardzo tam wchodzić. Za chwilę to pójdzie nawałnica, a za drugą chwilę burza ognia.
Ty.
W sumie czy już burza ognia poszła? Czy ją zużyłem? Nie. No dobra, nieważne.
No, dalej nie będzie z tym problemu.
Wow, ten Harszom jakoś się ochronił.
Tak, dobrze.
Gotowość w każdej chwili.
Jakoś się chroni.
Co ma być załatwione?
Dobra, na, na, dłu- na długo mu to nie pomoże.
A czegoż chcesz teraz ode proste?
Zaraz go zajdzie mój łotrzyk od tyłu. Albo i dobije go krasnolud. To równie żałosny koniec. Być ubitym przez krasnoluda.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuk. Zwycięstwo najszlachetniejsze.
Dobra, i tyle jeżeli chodzi o tych bandę pacanów. Jakby to był taki wielki, niepokonany mag, to zapewne nie rzucałby się, nie wystawiałby się tak po prostu.
Jakieś rozkazy? Zgoda. Załatwione.
A co my tu mamy? Klawisze i pierścień. Pierścień tarczy. Dwa razy dziennie może rzucać tarczę. Hmm, miło. Dam to... nie wiem. Przydałoby się może Bardowi albo Łotrzykowi. Ponadto klawisze ochrony plus dwa, premia do pancerza plus dwa. Ha, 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 ha. Śmieszy mnie to.
Zamieniam się w zgoda.
A, trochę strzał, których nie wezmę, gdyż ponieważ mi się... Albo wezmę i potem strzelam. Sprzedam. Z zyskiem. Mhm. Mhm. Dobra.
Tak.
Mamy klucz. Był przy tym martwym magu, pan, panu bestii. Więc możemy wyjść. Ale zanim wyjdę, cofnę się na chwilę, gdyż wiem, iż był tutaj, było tutaj jeszcze parę umbrowych kolosów. A chcę dostać Achika za zabicie wszystkich umbrowych kolosów w grze. O, umbrowy kolos. Dobra, cofnijcie się trochę. Nie. A teraz standardowa taktyka.
Mhm.
Myślę w porządku.
Twoje rozkazy już się robi.
Potrzebuję. Nie zawiodłem.
Może zrobimy liczb. Nie będzie z tym problemu.
To wszystko, na co cię stać?
Czekam na rozkaz. Tak?
Gotów. W porządku.
Trzeba coś zrobić jak należy?
Jestem. Zrozumiałem.
No i to już chyba wszystkie. A nie, może tutaj jeszcze jeden wyskoczyć. Dokładnie. Jak mówię, tak się dzieje.
Jakieś rozkazy? Dla ciebie to już koniec.
Cyber w porządku. Morderstwo najpodlejszą ze sztuk.
Niedługo.
Zwycięstwo najszlachetniejsze.
Nawet trzy wyskoczyły. Fajnie. Trzeba to trochę doświadczenia. Tak z ciekawości, brakuje nam... Uuu, niecały... Całe osiemset punktów doświadczenia, żeby awansować.
E, chyba.
Wycofaj się. Dobra. To już na pewno wszystkie.
Słuch, już się robi.
Możemy ruszać dalej. O, właśnie komórka mi zajączała, ale to chyba nic, nic ważnego. Hehehehe. Dobra, możemy wchodzić do... Gdzie? Wow! Wiecie, co to za miejsce?
Jakże dziwny musiał się wydać klasztor Czarnego Kruka naszym podróżnikom.
Rozdział czwarty. Zamykam się.
Najemnicy z Targos trafili tam niemal w tym samym czasie, gdy wuj Oswald wraz z Nathaniel ewakuowali Kuldahar. Po dziś dzień nie jestem w stanie zrozumieć tamtejszych mnichów i ich filozofii. Nawet Izelor mówił o nich z pewną dozą niepewności. A przecież druidzi i zakon byli sobie tak bliscy, a jednocześnie tak dalecy, że pewnego dnia stali się sobie niemal zupełnie obcy. Mnisi Czarnego Kruka zamieszkują te górzyste tereny po dziś dzień. Ich szeregi to rosną, to topnieją z upływem lat. Kiedyś nawet oglądałam płaskowyż, na którym odprawiają swoje rytuały. Dziś zdają się nie przejawiać zainteresowania wydarzeniami mającymi miejsce poza klasztornymi murami. Choć sami podróżnicy przekonali się, że nie zawsze tak bywało.
No, w rzeczy samej. Rozdział czwarty trochę mnie zaskoczył. Myślałem, że, że czwarty zaczyna się dopiero po klasztorze. No ale cóż. Wow. Stoi. Piękny klasztor. Ten wysoko położony punkt obserwacyjny zapewne pozwala wam dokładnie obejrzeć całą dolinę. Czemu by nie?
W porządku.
Ruszajmy. Oj, jej, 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 jej.
Gotów. Zobaczę, co da się zrobić.
Ten most nie wygląda najlepiej.
Co?
Ejku.
No, dal chyba.
W tym moście są dziury. Ła!
To się nazywa peszek.
No, czegoż chcesz teraz ode mnie?
Spadliście z mostu wprost w rozpadlinę, ale zdołaliście się wspiąć z powrotem. To się nazywa pech.
Zobaczę, co da się zrobić.
W czym mogę pomóc?
Na szczęście mam coś na podobne okazje. Mam na myśli wyzdrowienie.
Myślę, że w porządku.
Naprawdę, jak gram w tą grę,
To nie będzie.
Możesz na mnie liczyć.
jak długo grałem w tą grę, mój łotrzyk ma naprawdę
Nie będzie z tym problemu.
Moje to nie będzie.
pecha do rozbrajania pułapek.
Tyle chyba.
Zamieniam. Załatwię to.
Dobra, idziemy dalej. Wow! Hodowa wy... wywira, nie, to biały żmij. Powiem wam więcej, jest tu chyba nad więcej białych żmijów. Powiem jeszcze więcej, jest tu również gniazdo białych żmijów, w którym znajduje się jajko białych żmijów. Poprzednim razem, gdy grałem, nie zabrałem go. I potem tego żałowałem, więc
Twe życzenia? W porządku.
tym razem to zrobię, ale jeszcze nie teraz. Już moja drużyna jest w połowie. To ująć... Wróg w pobliżu? O, dziki Yeti! Yeti, ojejku, jak śmiesznie. Dobra, mój genialny plan, plan to
Tom jest. Łatwizna, goblizna.
Tak, załatwię.
zwabić Yeti
Gotów. W porządku.
na tą stronę mostu. Że przy odrobinie okazji zawali się pod nim ich ten cholerny most.
Czego? Już się robi.
Dobra. Zmiana pieśni.
Czym?
Dobra, pierwszy Yeti ubity. To jest dziki Yeti. Drugi dziki Yeti ubity.
Gotów. Załatwione.
Resztę chyba wej- wejdziemy całą drużyną. Mam nadzieję, że to nie spowoduje zawalenia się tego mostu.
Jestem.
Hmm? Zrobione.
Jakieś rozkazy?
No, dalej.
Jeszcze dwa Yeti na niego wejdą.
No, czego chcesz teraz ode mnie? W porządku.
Gdybym ja był mistrzem gry w tym momencie, powiedziałbym tak. Byliście na tyle głupi, żeby wejść na sześć osób na niezbyt pewny most linowy.
Słucham, w porządku.
W dodatku
Zamieniam się w słuch.
pat- wpatoczyło się na ten sam most gromada Yeti. Giniecie wszyscy ze swojej głupoty, gdyż, ponieważ...
Myślę, to łatwe.
No wiadomo.
Już nie żyjesz.
Zabierajmy się do roboty. Szybko i cicho, ostrze rusza do dzieła.
Rozłupię cię na pół.
Nie zawiodę.
Padają dosyć sprawnie. No jeszcze dwieście punktów doświadczenia.
Czego? Zrozumiałem.
I powinniśmy awansować.
Morderstwo najpodlejszą ze sztuki.
Wybierasz właśnie mnie.
Zwycięstwo najszlachetniejsze.
Tu jest mnóstwo skór yeti, jednakże przez całą grę nie znalazłem dla nich ani jednego zastosowania.
Już się robi.
Więc pozostawię je tu, gdzie leżą. Dobra. Czas, czas wejść do opiewanego pieśniami i mitami klasztoru Czarnego Kruka. Witajcie podróżnicy, jestem Salisam. Wasza podróż musiała być długa i ciężka. Droga do klasztoru Czarnego Kruka nie jest łatwa. Co was tu sprowadza? Przyszedłem tu z nadzieją, że pozwolicie mi skorzystać z przejścia do podmroku znajdującego się pod klasztorem. Musicie porozmawiać z Arumą Blaine. Ona rządzi klasztorem i tylko ona może wydać zgodę. Mówiąc między nami, jest niewielka nadzieja na to, że na to pozwoli. Proszę cię, bez względu na to, co odpowie, przyjdź jeszcze raz do mnie. Bywaj. A zaczekaj, czemuż to? Ten klasztor zbudowano tutaj ze szczególnego powodu. Nasz założyciel uciekł przed swoimi okrutnymi ciemiężycielami przejściem, nad którym się znajdujemy. Teraz jest ono częścią jego grobowca. Mogą tam wchodzić jedynie mnisi. Dobra, bywaj więc. Musimy się dostać do podmroku,
Nie mam sobie równych.
gdyż ponieważ chcemy przez podmrok przejść do Kuldahar. Jednakże, jak zapewne zdążyliście zauważyć, nie będzie to aż takie proste. A może pozwolimy, żeby tutaj sobie Bart
Naj... Nie dziwię się, że wybierasz właśnie mnie.
Jakieś rozkazy zrobione.
prowadził rozmowy.
Trzeba coś zrobić jak należy? Nie dziwię się, że wybierasz właśnie mnie.
Wszędzie wokoło są trenujący mnisi. Nie będziemy jej przeszkadzać jeszcze na razie. A te drzwi są zamknięte, więc chyba nie mamy tam wchodzić. Hehehehe. Tu jest ta cała Aruma Blaine. Ona w tej chwili chyba dowodzi tym miejscem. Witaj, odważny podróżniku! Prowadząca tutaj droga zawsze była trudna, ale jestem przekonana, że wraz z przybyciem Duergara stała się jeszcze bardziej niebezpieczna. Co cię tu sprowadza? Przyszedłem tu z nadzieją, że uda mi się skorzystać z przejścia do podmroku znajdującego się pod klasztorem. Niestety przybywasz na, póź- na próżno, nie mogę pozwolić ci zejść poniżej klasztoru. Jeżeli chcesz odpocząć przed powrotem do domu, porozmawiaj z Sersą, znajdziesz ją w głównym budynku.
Dlaczego nie mogę skorzystać z przejścia do podmroku? Przejście, o którym mówisz, nie jest zwykłym tunelem, podróżniku. Jest to portal, przez który Walas, założyciel naszego klasztoru, uciekł swoim ciemężycielom drowom, aby odkryć świat na powierzchni. Teraz jest to część jego grobowca, do którego mogą wchodzić jedynie mnisi. Czy mogę w takim razie zostać mnichem? Nie możesz! Chwilowo klasztor nie przyjmuje nowicjuszy i w najbliższym czasie również nie będzie tego robił. Dobra, bywaj więc. Z tą panią nie za bardzo się dogadamy. Hmm. Za to... Kto to był? A, Salizm, Harbarz? Nie, nie wiem, który to z nich gadał z nami na początku. Nie wiem, mam kiepską pamięć do nazw i imion. Póki co jednak kończy mi się czas. Mm, pogadamy sobie tutaj trochę w tym klasztorze. Odpoczniemy. W następnym odcinku wyjdziemy ubić te wywierny na zewnątrz klasztoru. Przyda mi się ich jajko. Po co? To dowiecie, dowiecie się już... Nie, w trochę dalszej przyszłości. Dobra, póki co dziękuję wszystkim za uwagę i na razie.